Cube to kompaktowy, mobilny system nagłaśniający. Wbudowany akumulator, niewielkie wymiary i waga oraz szereg dodatkowych funkcji, na przykład wejście mikrofonowe, czynią ten zestaw doskonałym do wykorzystania podczas różnego rodzaju wydarzeń wewnątrz pomieszczeń, spotkania biznesowe, wykłady, prezentacje, jak i na zewnątrz, ceremonie pogrzebowe, pokazy uliczne. Jednym z największych atutów urządzenia jest jego brzmienie. Mocne, bardzo czytelne i dynamiczne. Najwyższej klasy włoskie głośniki firmy Fitalab Pro zapewniają nie tylko doskonały, naturalny wokal, ale równie dobrze radzą sobie w niskim paśmie. Dopełnieniem całości jest wbudowany odtwarzacz M P trzy z funkcją Bluetooth. Przewidziano również opcję wbudowania odbiornika mikrofonu bezprzewodowego. Cube to kompaktowy, solidny, wykonany ze sklejki, zestaw pozwalający bezproblemowo nagłośnić od stu do stu pięćdziesięcioosobowy tłum. Zasilanie poprzez dołączony zasilacz, ładowarkę lub z wbudowanego akumulatora. Podstawowe funkcje urządzenia to wbudowany odtwarzacz M P trzy z funkcją odbiornika Bluetooth, gniazdo dziesięć milimetrów do zamontowania na statywie, funkcja automatycznego wyciszenia muzyki sygnałem mikrofonowym, niezależna regulacja barwy tonu dla kanałów mikrofonowego i audio, dodatkowe gniazdo do zasilania kolumny pasywnej.